Logan Sargeant to kierowca, który nie zaprezentował nic ciekawego w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim. Dokładnie tak myśli wielu fanów Formuły jeden, a to zdanie jest jak najbardziej słuszne. Nie wyróżniał się ani tempem, ani regularnością, a ponadto jego wypadki kosztowały zespół bardzo duże pieniądze. Ale teraz nieco cofnijmy się i sprawdźmy, jak to się stało, że Sargeant jest obecnie akurat w tym miejscu. Zacznijmy od sprawy bardzo prostej. Wystarczy spojrzeć na ostatnie lata, w których widać znaczący wzrost zainteresowania włodarzy Formuły jeden ogromnym rynkiem, jakim są Stany Zjednoczone. Liberty Media jest zresztą amerykańską spółką, co tym bardziej przyciąga ich do tego kierunku. Popularność Drive to Survive w Stanach, czy chociażby trzy rundy w U S A i oczywiście amerykański zespół w stawce. Logicznym było, że Formuła jeden bardzo chętnie przyjmie do siebie amerykańskiego kierowcę. Ze względu na fakt, że dni Nicolasa Latifiego w Williamsie były już policzone, w stajni z Grove zwolniło się miejsce u boku Alexa Albona. Ale już na tym etapie kontraktowania Logana do Williamsa pojawiło się wiele znaków zapytania. Ogólnie rzecz ujmując, osiągnięcia Logana nie porywały. Jego największy sukces to trzecie miejsce w F trzy w dwa tysiące dwudziestym i czwarte miejsce w F dwa w dwa tysiące dwudziestym drugim. Sargeant miał praktycznie zerowe doświadczenie z samochodami F jeden. W kontraście do pozostałych debiutantów, takich jak Oscar Piastri, Nyck de Vries czy Liam Lawson. Zwyczajnie w świecie był gorzej przygotowany. Przed startem sezonu było widać, że uwaga mediów zawieszona jest na innych zawodnikach, a sam Sargeant mógł czuć się dość spokojnie, jeśli chodzi o presję. Po odejściu Latifiego wzięcie kogokolwiek innego do Williamsa wydawało się ruchem mającym poprawić wyniki zespołu, ale czy do końca tak się stało? Ogromnym plusem Amerykanina miało być tempo kwalifikacyjne, które w seriach juniorskich pozwalało mu wyróżniać się spośród reszty. Świadczy o tym fakt, że w poprzednich latach sam Oscar Piastri poległ w rywalizacji w czasówkach ze swoim kolegą zespołowym i to z ogromną różnicą osiem do jednego. Alex Albon momentalnie jednak zweryfikował talent Sargeanta. Taj wygrał wszystkie pojedynki kwalifikacyjne w dwa tysiące dwudziestym trzecim, przewaga nad Amerykaninem była ogromna, a jeśli chodzi o wyścigi, tylko się to pogłębiało. Poprawa tempa Williamsa szczególnie uwidaczniła problemy debiutanta. Kiedy Albon kręcił się w okolicach top dziesięć, Sargeant był uwikłany w walkę na końcu stawki. Logan przez kolejne straty, które powodował swoimi wypadkami, wpadł w nieskończoną pętlę. Jego wypadki prowadziły do uszczuplania budżetu zespołu, a w rezultacie, szczególnie w drugiej części sezonu, otrzymywał dużo mniej ulepszeń do swojego samochodu. W tym przypadku ciężko mówić o potencjalnym nierównym traktowaniu, bo Sargeant sam zgotował sobie taki los. A jak dobrze wiemy, stajnia z Grove wcale nie jest gigantem, jeśli chodzi o zasobność ich portfela.
Z tego powodu przecież z Haasem rozstał się Mick Schumacher. Sytuacja Logana jest bardzo podobna i jeśli sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty nie przyniesie znaczącej poprawy, to zwyczajnie w świecie będzie to koniec Amerykanina w Formule jeden. Wypadałoby jeszcze wspomnieć o ważnej kwestii, jaką jest postęp, którego ewidentnie brakuje u kierowcy Williamsa. Jego ubiegłoroczny debiut w Bahrajnie wyglądał naprawdę solidnie. Przejście przez Q dwa, a następnie dwunaste miejsce w wyścigu bez żadnego poważnego błędu, to naprawdę dość dobry rezultat. Niestety, reszta sezonu nie wyglądała aż tak dobrze. Przykładem jest tu wielokrotne rozbijanie samochodu, tak jak w Baku, Miami, na Suzuce czy w Barcelonie. Samochody Williamsa świetnie zaprezentowały się na Zandvoort. Czar jednak prysnął, kiedy Amerykanin popełnił błąd i wylądował w tym czasie w bandzie. Ostatecznie w Holandii nie udało się dowieść nawet punktów. Ekstremalne warunki w Katarze zmusiły Sargeanta do wycofania się z wyścigu przez odwodnienie, ale w tym przypadku nie można do końca winić kierowcy. Organizacja wyścigów w krajach arabskich przy tak wysokich temperaturach nie jest do końca dobrym posunięciem. Ale to jest temat na inny film. Wracając, z większych przebłysków Sargeanta wypadałoby wspomnieć o siódmej pozycji w kwalifikacjach na torze w Las Vegas oraz o jego pierwszym punkcie, który udało mu się wywalczyć podczas rundy w Teksasie. Przekroczył linię mety na dwunastej pozycji, ale po dyskwalifikacji Leclerca i Hamiltona wskoczył do pierwszej dziesiątki. Logan zakończył sezon na dwudziestym pierwszym miejscu w klasyfikacji kierowców, co w dwudziestoosobowej stawce może wydawać się naprawdę dziwne. Oczywiście wynika to z faktu, że AlphaTauri miało kilku kierowców, ale mimo to taki tytuł na pewno nie rokuje dobrze na karierze młodego Amerykanina. Sprawiło to, że pozycja w zespole Sargeanta do końca sezonu nie była pewna. Williams zdecydował się jednak na danie Amerykaninowi drugiej szansy i przedłużył z nim kontrakt do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Szefostwo stajni z Grove bardzo mu zaufało, ale jeśli w jego jeździe nie dojdzie nagle do drastycznej poprawy, to bardzo możliwe, że pożegna się z Formułą jeden już po tym sezonie. Williams od jakiegoś czasu jest na wznoszącej, ale jeśli ich ambicje są większe niż szorowanie dna stawki, to obecność Sargeanta w takiej dyspozycji jak w poprzednim sezonie jest po prostu niedopuszczalna. Amerykanin musi docenić, że dostał kolejną szansę, bo sytuacja w Formule jeden potrafi zmieniać się diametralnie. Ma naprawdę dużo szczęścia, że James Vowles dalej broni go w mediach i przedłużył z nim kontrakt. Nie każdy zespół jest na tyle cierpliwy, a Formuła jeden pokazuje, że jeśli nie jesteś od razu w stanie zagwarantować dobrych wyników, a w twojej jeździe nie widać postępów, to na twoje miejsce momentalnie znajdzie się kolejka nowych kandydatów. Przykładem jest tutaj chociażby Nyck de Vries, który świetnie pokazał się w Williamsie, ale po nieudanych występach w AlphaTauri momentalnie wyleciał ze stawki. Obecnie nazwisko Holendra kompletnie wypadło z dywagacji na temat rynku transferowego. Logan musi zrobić naprawdę dużo, aby nie skończyć tak jak Mick Schumacher, który również po dwóch sezonach spędzonych w królowej sportów motorowych wypadł z kręgu zainteresowań zespołów.
Czego my musimy oczekiwać od Sargeanta w tym sezonie? Przede wszystkim postępu. Bez niego momentalnie wyleci z Formuły jeden. Musi być jak najbliżej Albona i pokazać, że zasługuje na jeszcze jedną szansę. A ja dziękuję bardzo za obejrzenie. Dajcie znać, czy waszym zdaniem Sargeant pozostanie w Formule jeden i czy w tym sezonie zobaczymy lepszą wersję amerykańskiego kierowcy. Ja zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.